Dzisiaj wspominamy jeszcze żywot wielebnego i świętobliwego męża Jana Zamojskiego. Urodzony był roku pańskiego 1542 z ojca Stanisława, kasztelana chełmskiego, hetmana nadwornego i matki Anny Herburtówny, rodziców ze wszech innych miar godnych, oprócz, że w heretyckie baśnie plątani, zaciętnie w nich żyli i pomarli, a synów swoich także tym jadem napoili. Jan naprzód w Krasnym Stawie pod akademickim profesorem, wziąwszy pierwsze początki nauki, a wielką chęć mając do wyższych umiejętności, zajechał do Krakowa i tam chwalebnie w naukach postąpił. Stamtąd przez wielką ciekawość puścił się do cudzych krajów, a wszędzie jako pszczółka zbierał pożyteczne i przystojne stanowi swemu nauki. Przystając zaś z mądrymi ludźmi katolickiej religii, słuchając gruntownych wywodów z Pisma Świętego dobrym sercem, za oświeceniem też Ducha Świętego, uznał i przyjął wiarę katolicką, którą silnie zawsze trzymał i bronił. Z tego się ciesząc, zwykł był mawiać: gdybym szukał łaciny, znalazłem zbawienie. W Paryżu pilnie się ćwiczył filozofii, polityce, historii. Stamtąd udał się do Włoch i w Padwie słuchał jurysprudencji, jest to gruntowna znajomość prawa, gdzie tak zajaśniał i wysoką nauką, i przyjemnymi obyczajami, że sławna tameczna akademia rektorem sobie go obrała. Atoli od ojca wezwany do Polski powrócił i udał się na dwór Zygmunta Augusta, kędy wszystkich o sobie rozumienia zwyciężył. Osobliwie jednak Augustowi przypadł do serca, więc po śmierci Sobka podskarbiego koronnego wysłał go do odbierania skarbu. Tam Zamojski nie wprzód wyjechał, aż metrykę koronną dawnością lat pomieszaną i wszystkie prawa, transakcje, przywileje królewskie należycie skonnotował i ułożył. Wdzięczny tej pracy jego król starostwo mu bełskie po śmierci ojca jego konferował. Prędko potem i August król zszedł z tronu do grobu, a Zamojski podczas interregnum wydał pismem formę Konfederacji o wolności i szczerości wotowania, tudzież o utrzymaniu spokojności, tak mądrą, że ją wszystkie województwa w glinianach przyjęły. Jakoż w tej książce opisał wszystkie reguły tej wolności, którą się odtąd nasza ojczyzna cieszyła.
Na elekcji Henryka Walezjusza, króla, on wszelkie trudności ułacnił, czem tyle sobie zjednał opinii, że go z inszymi po tegoż Henryka Stany Rzeczypospolitej uprosiły do Francji, kędy go imieniem całego rycerstwa witał z wielką pochwałą i do Polski przyprowadził. A że ten pan prędko pożegnał i osierocił Polskę, drugie już bezkrólewie mądrze i dzielnie utrzymywał Zamoyski. I choć był młodym, choć nie był ministrem ani senatorem, przełamawszy mocną, a niebezpieczną fakcję austriacką, skłonił wszystkich serca na Stefana Batorego, którego znał i osobę, i wyborne przymioty do rządzenia. Przeto ten król w kilkanaście dni po koronacji naprzód mu dał pieczęć mniejszą, a potem w rok i większą. Gdy zaś na różnych ekspedycjach doznał rycerskiego męstwa w Zamojskim pod Worończanami, oddał mu i buławę wielką wraz przy kanclerstwie, które dwoje tak wysokie i najtrudniejsze ministeria przez lat 24 z wielką sławą utrzymywał, a za czasem dał mu ten król małżeństwo synowicę swoją. Po śmierci króla Stefana nastąpiło trzecie bezkrólewie w Polsce, podczas którego wsparty możnymi posiłkami polskich panów, ale luteranów i kalwinistów, Maksymilian, książę rakuski, a brat cesarski, darł się do tronu polskiego. Ale Zamoyski, upatrując stąd upadek wolności i wiary katolickiej, oparł mu się mężnie, zbiwszy go pod Byczyną i zabrawszy w niewolę. Jednak i tego pana, i wraz z nim pojmanych kawalerów z taką łaskawością traktował, że ich ani słowem, ani żadnym wymawianiem nie drażnił, co samym jego niewolnikom było w podziwieniu. Jako zaś w obraniu nowego króla za cel miał całość wolności i wiary, tak radą swoją do tego pociągnął Polaków, że na tron wzięli Zygmunta III, królewicza szwedzkiego z Jagiellonki, matki zrodzonego, pana cnót wybornych, a długo i szczęśliwie panującego, ile przy zdrowych Zamojskiego radach, których, jeżeli kiedy uchybił, jako to o wzięciu siostry rodzonej po siostrze w małżeństwo, musiał rokosze i inne nieszczęścia ponosić.
Jako hetman Jan wszystkie wojny, jednym pod Byczyną wyjąwszy, toczył samymi tylko nieprzyjaciółmi wiary, to jest Turkami, Tatarami i schizmatykami, których i znacznie, i szczęśliwie gromił, bo z każdej potyczki zwycięzcą odchodził. Wojsko wielkiej trzymał karności. Miał jednak sobie powolne i wierne, częścią, że powinną rycerstwu zapłatę pilnie obmyślał, częścią, że zasłużonym kawalerom wielką swoją u królów dzielnością upraszał i rozdawał tak honory w ojczyźnie, jako i królewszczyzny. Ludzi mądrych wielce kochał, osobliwie biegłych w sprawach i prawych Rzeczypospolitej. A choć był pan mądry, rady ich słuchał i chętnie na niej przystawał. Wiara jego ku Bogu nie była tylko na pozór, ale szczera i uczynkami chrześcijańskimi wydatna. Przeto częstokroć mawiał: sercem, nie tylko ustami czcić Boga potrzeba. Ja zawsze za wiarę katolicką krew wylać gotowy jestem. Lubo ją gębą tylko insi wyznają. Do dysydentów na Sejmie mówił: gdyby to można było, abyście wszyscy katolikami byli, połowicę życia i zdrowia mego na to bym łożył. Połowicę mówię, abym się drugą połową z jedności waszej z wami cieszył. W testamencie swoim, zalecając mocno tęż wiarę synowi Tomaszowi, to dodał: lepiej się nie rodzić, niż w tej wierze nie żyć. Żarliwość swoją o tęż wiarę i tem oświadczył, że gdy stany świeckie chciały ekskludować od Trybunału Koronnego duchownych deputatów, Zamoyski się temu oparł i utrzymał ich powagę, siła kościołów katolickich wydartych przez potentaty heretyckie odebrał i katolikom przywrócił, jako to w Rydze, Prusach, w Inflantach, w Turowinie i po innych miejscach. Wielu szlachty w lubelskim i bełskiem województwach herezją zarażonych, tak mądrą radą, jako i przykładem pobożności swojej do wiary katolickiej przyprowadził. Żadnego dnia nie opuścił, którego by z wielkim nabożeństwem przy świętej nie słuchał. A gdy dla ciężkich interesów słuchać nie mógł, to opuszczenie jałmużną nagradzał.
Pacierze kapłańskie choćby przy największych zatrudnieniach z wielką pilnością codziennie odmawiał, dwojaki stąd pożytek sobie przyznając. Jeden, że przez ten czas z Bogiem rozmawiał, drugi, iż przez cały rok wszystko prawie Pismo Święte przejrzał. Świadkami pobożności jego są fundacje, nie tylko w kolegiacie zamojskiej, ale i po wielu kościołach w ordynacji poczynione, które zebrawszy więcej niż na 1 000 000 złotych uczyniły. Sprawiedliwości jako we wszystkich rzeczach, tak osobliwie w sądach ściśle przestrzegał, nieprzekonany żadnymi podarunkami, ani też bojaźnią, by najmożniejszych. Przeto, choć rodzina Zborowskich za jego czasu możniejsza była nad inne, jednego z niej, Samuela Zborowskiego, przeświadczonego o zabicie Wapowskiego kasztelana przemyskiego, jako starosta krakowski na śmierć skazał. Nadto, jeżeli trybunały tak w Polsce, jako i w Litwie są filarami wolności i sprawiedliwości, on ich pierwszym był powodem i autorem, kiedy Stefanowi Królowi ten sposób wynalazł i podał, aby synowie koronni od Sejmu do Sejmu jeżdżąc z wielkim kosztem sprawiedliwości przez lat kilka albo kilkanaście nie czekali, ale ją co rok w trybunale znaleźć mogli. Miłość ojczyzny własnej była w tym panu nieporównana, przeto nie tylko wiele oderwanych od niej państw męstwem i radą swoją odzyskał, ale aby więcej coraz ludzi mądrych i uczonych miała, Akademię w Zamościu wielkim nakładem fundował, do której ludzi wybornie mądrych sprowadził. Do udoskonalenia szkół lwowskich i jarosławskich wiele się przyłożył. Podczas sejmu i wojny 4 tylko godziny sypiał, resztę nocy na pożyteczne rozporządzanie albo obrady obracał. Przeto, gdy arcyksiążę Maksymilian wsparty Zborowskiego potencją przegrał, to powiedział: nie dziw, że Zamojski wygrał, który tylko 4 godziny sypia, a resztę na obrady łoży. Zborowski zaś przegrał, który 4 godziny łoży na obrady, a resztę dnia i nocy na pijaństwie i spaniu trawi.
Jaśniał i innymi cnotami Zamoyski przed Bogiem i ludźmi. Kogo raz wziął w przyjaźń, statecznie na zawsze w niej trwał, aż do śmierci. Zawziętości przeciwko nikomu nie miał, a lubo z wielu się był poróżnił z okazji obrania królów Stefana i Zygmunta III, do której on nad inne pomógł. Z wszystkimi jednak pojednawszy się, żył potem w przyjaźni. Zbytek i rozrzutność zarazą ludzką być przyznawał, bo potem niedostatek do wielu niegodziwych rzeczy przyprowadza. Hojną jednak uczynność według służby każdego chwalił, którą i sam, gdzie było potrzeba, po pańsku świadczył. Rachunków swoich ludzi co dzień słuchał, albo przynajmniej raz na tydzień, przestrzegając, aby daremnych wydatków nie było, bo lubo miał wielkie dochody, nie mniejszy jednak rozchód. Ubogiego nigdy bez jałmużny nie puszczał. Szpitale fundował i opatrował, posyłając do nich pieniądze, a do Bractwa Miłosierdzia testamentem swoim pewną sumę naznaczył dla wspomożenia pieniędzmi. Żołnierzy starych, spracowanych, kaleków i zasłużonych, albo mniejszymi posadami, albo dożywociami po swoich folwarkach, albo pieniędzmi kontentował. Na śmierć zawsze pamiętał, dlaczego przed każdą bitwą testament czynił, a w każdym z nich z wiarą świętą katolicką oświadczył się. Roku pańskiego 1605, oddawszy Inflanty królowi i Rzeczypospolitej, pojechał do Zamościa, gdzie mało co chorując, a bardziej tylko słabiejąc, gotował się do śmierci. Testament uczynił, w którym rozrządził, aby prędko po śmierci i bez wszelkiej pompy był pochowany. Na nagrobku to tylko kazał napisać: Jan Zamoyski, kanclerz i hetman, co miał śmiertelnego, tu złożył. A opatrzony świętymi sakramentami, wstawszy ze snu po obiedzie, na ręku żony swojej z domu Tarnowskiej i syna swego Tomasza, przeniósł się na odpoczynek wieczny, zostawiwszy po sobie przykład jako wysoki honor i fortuna łączyć się może z wiarą świętą i pobożnością chrześcijańską, z czego Panu nad pany i Królowi nad królami, Bogu chwała przez wieki. Amen.